Witam Cię, Michale. Moim gościem jest Michał Sałata z firmy Sigma Polska.
Cześć.
Rozmawialiśmy w głównym odcinku na temat elektromobilności dużo, ale tak naprawdę w kontekście waszej firmy, czyli firmy, która zajmuje się kompleksową budową i obsługą inwestycji z zakresu stacji ładowania pojazdów elektrycznych. Także bardzo ciekawy temat, bardzo teraz taki dynamiczny, nośny. Zajmujecie się również usługami, które są związane z fotowoltaiką, z pompami ciepła i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No, to wszystko w ostatnich latach chyba bardzo, ten, ten rynek bardzo urósł. Dlatego chciałbym Ci zadać kilka pytań dotyczących właśnie branży. Offtop to jest miejsce, w którym możemy sobie ponarzekać. Możemy też właśnie, tak jak lubić, wsadzić kij w mrowisko, a i można, taka jazda bez trzymanki. Także powiedz mi, Michał, szczerze, czy to wszystko to nie jest scam, ten cała elektromobilność? Czy ktoś nie wymyślił czegoś, żeby te nasze piękne, węglowe kopalnie i te piękne spalinowe silniki V osiem, no nam ich nie odebrać? Dlaczego oni to robią?
Ja mam wrażenie, że to jest dobry kierunek. Nie dlatego, że jestem z tej branży, ale trochę widzę, co się dzieje z klimatem i ja rozumiem, że to jest zmiana, jest to duża zmiana, która może polaryzować społeczeństwo, ale według mnie musimy coś zrobić z zanieczyszczeniem powietrza, ze zmianami klimatu i elektromobilność jest jakimś krokiem w tym kierunku. Ja nie będę ci oszukiwał, że elektromobilność rozwiąże wszystkie problemy świata. Bo
Ale przepraszam, słyszałem, że wiesz, że baterie, e, które są w autach elektrycznych, to mają jeszcze większy wpływ na zanieczyszczenie środowiska niż te nasze biedne elektrownie węglowe.
nie no, nie, no tak nie jest.
I kafloki.
Przynajmniej są badania, które pokazują, że jednak ślad węglowy samochodu elektrycznego, biorąc pod uwagę cały cykl życia, jest mniejszy niż samochodu spalinowego, nawet biorąc pod uwagę tak niekorzystny miks energetyczny jak w Polsce. Przy czym to, co powiedziałeś, to jest mój ulubiony, naprawdę ulubiony argument, bo jak czytam na forach, wiesz, setki komentarzy, gdzie ludzie mówią, czy piszą, że nie wynaleziono jeszcze recyklingu dla baterii e, samochodów elektrycznych i zasypie nas lawina e, tych baterii, nie będziemy mogli nic z nimi zrobić i zginiemy e, w chemikaliach.
<laughs> Przysypani.
Fajnie, to jest w tym trochę prawdy, tylko pomyśl sobie o każdej nowej technologii, która jest wdrażana. Najpierw wymyśla się produkt, patrzy, czy on się przyjmie. Jak on się przyjmie, jest duża skala tego produktu, wymyśla się technologię jego przetwarzania i recyklingu. Wyobrażasz sobie sytuację, że nie wiem, Thomas Edison wymyślił żarówkę i mówi, nie, no muszę się powstrzymać, bo muszę przedstawić światu, w jaki sposób będziemy recyklingować te żarówki. No to, to teraz siedzielibyśmy przy świeczkach.
No niby tak, natomiast wtedy jeszcze poziom technologiczny i wiedzy był o wiele niższy. Teraz już na etapie samej, samego wymyślenia produktu i produkcji wiemy już, jakie on będzie miał wpływy środowiskowe, dlatego, bo jesteśmy w stanie to zbadać. No, nikt nie dopuści żadnego produktu do obrotu i użytku, jeżeli nie będzie tych informacji, a jednak wiemy, że na przykład wytworzenie, no skąd się bierze w Polsce energia elektryczna, która zasila te auta? Super, jeżeli z, z, ze słońca. Natomiast ile kilogramów węgla trzeba spalić, żeby przejechać się Teslą, no, w Polsce?
Nie wiem ile kilogramów, ale wiesz, tak naprawdę osiemdziesiąt procent czy siedemdziesiąt procent energii elektrycznej pochodzi teraz z energetyki konwencjonalnej. Mamy udział O Z E na poziomie dwudziestu do trzydziestu procent, to wiadomo, zależy od sezonu, no bo w zimę jednak farmy fotowoltaiczne nie podają takiej ilości energii jak, jak w lato.
Mhm.
No ale idziemy w dobrym kierunku i według mnie idziemy w stronę redukcji emisji C O dwa do atmosfery, inwestując w elektromobilność. Tak jak mówię, to, to nie jest jedyne narzędzie. To nie jest tak, że,
To będzie złoty środek, który...
że jeżeli wszyscy nagle przesiądą się na Teslę, to będziemy mieli krystaliczne, czyste powietrze, a Miami przestanie się topić w oceanie.
No wtedy ty się przesiądzie...
No, no nie.
A to wtedy ty się przesiądziesz na Ferrari, <laughs> jak się wszyscy przesiądą na Teslę.
Może będzie tańsze, bo nie będzie popytu, wiesz, klasyczny mechanizm podziału <laughs> popytu podaży.
O, tego ci życzę, Michał. A propos samego rynku, już branży bardziej niż rynku i, te, i poziomu, czy, czy tego poziomu wejścia. Jeżeli ja bym chciał jutro założyć firmę taką jak twoja, być twoją konkurencją, jaki jest taki minimalny budżet, jakim powinienem dysponować? I co, co, co jest niezbędnie konieczne?
To zależy, jak definiujesz konkurencję. Jeżeli chciałbyś założyć sobie podstawową działalność handlową w zakresie elektromobilności, to twój próg wejścia równa się cenie zakupu kontenera chińskich stacji ładowania. To jest pewnie kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy, zależy.
A muszę, muszę to umieć montować, czy tylko sprzedaję?
Nie, jest wiele firm handlowych, które mają sklepy internetowe, czy sprzedają na Allegro stacje ładowania i sprzedają je bez żadnych dodatkowych usług. Sprzedają ci urządzenie, tak jak sobie kupujesz lodówkę na Allegro czy w R T V Euro A G D na przykład, tak?
Mhm. Rozumiem.
Kupujesz sobie lodówkę, no i sam ją sobie musisz jakoś podłączyć, tak? No więc tutaj ze stacją ładowania działa podobny mechanizm, możesz sobie po prostu kupić urządzenie.
Natomiast jeżeli jesteś klientem biznesowym, to nie chodzisz po Allegro, nie szukasz stacji ładowania, szukasz też kogoś, kto nie tylko sprzeda ci produkt, ale też zagwarantuje, że on będzie działał, podłączy go, uruchomi, dociągnie zasilanie.
I to już potrzebujesz wiedzy.
I tu już ten próg wejścia jest troszeczkę wyższy, ponieważ potrzebujesz narzędzi, potrzebujesz kapitału ludzkiego, który będzie w stanie obsłużyć taką inwestycję, więc tu zaczyna nam wykładniczo rosnąć próg wejścia, jeżeli chodzi o kapitał, który musisz przygotować.
Okej, a co, co widzisz, w czym upatrujesz takiego największego problemu dla ludzi, którzy chcieliby się teraz zająć tym biznesem?
Jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o wejście takie poważniejsze w elektromobilność, to myślę, że brak świadomości stanu prawnego. To są stacje, które podlegają pod Urząd Dozoru Technicznego. Wiele firm nie wie, że jeżeli kupi sobie taką chińską stację ładowania i będzie chciało ją sprzedać do firmy, gdzie świadczona jest usługa ładowania, to będzie musiało stworzyć dokumentację do tego produktu, więc myślę, że tutaj największym problemem jest brak takiej świadomości, że to nie jest lodówka i że to nie tylko wstawiamy na Allegro, ktoś kliknie kup teraz i mamy problem z czapy, bo jeżeli chcemy obsługiwać biznes, no to, to musimy wiedzieć trochę więcej o ustawie o elektromobilności.
Czyli wiedza, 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 wiedza. Chyba że chcę po prostu sprzedawać jak, jak nie wiem, chińskie, chińskie buty, wystawiać na Allegro, ale wtedy naszym klientem jest klient głównie detaliczny, nieświadomy, roszczeniowy, irytujący.
Ciężki klient, <laughs> mówiąc wprost, ciężki, ciężki klient, ponieważ klient indywidualny nie zostawia jakichś wielkich nakładów u ciebie, a oczekuje, że produkt będzie funkcjonował tak samo jak u klienta biznesowego, tak?
Ciężki klient. Bardzo dyplomatyczny jesteś, Michał.
Więc no, można celować w klientów indywidualnych, czy tam główną, głównym kryterium decyzyjnym pozostaje cena i dlatego bardzo ciężko tego klienta walczyć, bo cały czas musisz schodzić ze swojej marży, szukać tańszych urządzeń, a nie o to chodzi. Ja nie chciałbym mieć najtańszego urządzenia. Chciałbym mieć urządzenie o najlepszym stosunku jakości do ceny.
Rozumiem.
Jak wiesz, Łukasz, jeżeli kupujesz sobie, nie wiem, samochód, to idziesz i kupujesz najtańszy, czy kupujesz taki, który akurat pasuje do twoich potrzeb i ma racjonalną cenę? Jeżeli...
Oczywiście staram się robić jak na obrazku numer trzy, albo daję się ponieść chwili i kupuję coś, co ale absolutnie, na co mnie absolutnie nie stać, <laughs> absolutnie nie będę tego nigdzie wykorzystywał, ale bardzo chciałem to mieć.
Jasne.
Nie, nie robię tak, ale chciałem tak zrobić, ale nie robię tak. Ale to, to są takie dwa wilki. Są w tobie dwa wilki, które cały czas walczą.
No jasne.
Kupić to, czy nie kupić? Jeżdżę Hyundaiem. Nie wiem, czy to jest wyznacznik do, dobrego stylu. Raczej mówią, że średnio, ale ja lubię swoje auto bardzo.
No to najważniejsze. Jeżeli jesteś z niego zadowolony, nie psuje się, no to ma wszystko.
Fantastycznie. Fa- fantastycznie. Miałem, też kończy mi się właśnie leasing.
Nie zepsuło się ani razu. Bardzo przyjemnie jeździć. A tylko wiesz, ja tam robię kilka kilometrów e, dziennie, bo tylko tak już po, cen- po centrum jeżdżę. Tak naprawdę w ogóle bym nie potrzebował, nie potrzebował auta. Może jednak elektryk. Właśnie o to cię chciałem zapytać, bo tam to, to, tak poględziliśmy. Ale e, jeżeli chodzi o, o dzi- dzisiaj czy wczoraj przeczytałem, że y, weszły jakieś nowe regulacje Unii Europejskiej, że do, od dwa tysiące trzydziestego do dwa tysiące trzydziestego piątego tylko będą produkowali spalinówki, od dwa tysiące trzydziestego piątego elektryki, to prawda?
Tak, to było porozumienie chyba podpisane już na kopie w Katowicach, czyli ma kilka lat. I faktycznie ten no, próg dwa tysiące trzydziestego piątego roku to jest przynajmniej dla mnie taka granica, gdzie trochę skończy nam się motoryzacja spalinowa. Co
Ale co, już nie będę mógł sobie kupić auta benzynowego? Nowego?
wychodzi na to, że nie, że chyba, że z drugiej ręki albo na czarnym rynku, wiesz, pojedziesz sobie gdzieś na jakiś targ, <laughs> będzie stanowisko z pomidorami, wiesz, odsłonią ci pomidory, a tam dokładnie do Charger, więc może w taki sposób, ale na ten moment Unia Europejska mówi jasno, wycofujemy się z motoryzacji spalinowej w dwa tysiące trzydziestym piątym.
Dealerzy, teraz, teraz dealerzy to, to... I V osiem.
Co więcej, są koncerny, które deklarują szybsze odejście od, od motoryzacji spalinowej. Jest to, z tego co pamiętam, Volvo, Audi. Oni już, oni jeszcze wcześniej chcą wycofać się z samochodów spalinowych i proponować gamę produktów elektrycznych tylko i wyłącznie.
To wygląda na to, że czeka cię świetlana przyszłość i waszą firmę. Jeżeli wszyscy będą musieli jeździć elektrykami, to tych stacji po prostu jak grzybów po deszczu.
Będzie musiało być ich mniej więcej tyle, ile stacji paliw w tym momencie. Będziemy musieli zbudować całą infrastrukturę. Jeżeli wrzucimy do obiegu kilka milionów samochodów elektrycznych, to musi być infrastruktura, żeby te baterie ładować.
Coś czuję, że ten wywiad się pięknie zestarzeje. Michał za, za pięć lat w takim pałacu wielkim, <laughs> tylko te, te ferrarki, zakazane ferrarki pod tym i o, postawiłem na elektromobilność. <laughs>
Przykleję na nie błyskawice, wiesz.
Dokładnie. Dobrze, Michale, jeszcze chciałem podpytać cię o tą część waszych też usług, która nie jest waszą dominującą, ale jednak jest bardzo dominująca w przekazie rynkowym. To znaczy mówię tutaj o generalnie fotowoltaice jako takiej, o budowaniu od farm fotowoltaicznych przez, przez panele, foto, instalacji paneli fotowoltaicznych, bo nawet ja dostaję średnio raz w miesiącu zapytanie o to, czy nie mam jakichś pracowników, nie? <laughs> Czy, czy ktoś by, czy nie chce być podwykonawcą, bo ssanie jest chyba przeolbrzymie.
Powoli ten rynek nam się kończy. Tak faktycznie było do końca pierwszego kwartału tego roku. Następnie zmieniły się warunki rozliczenia mikroinstalacji i rynek się kompletnie załamał, on się posypał.
Mhm.
Znam ludzi, którzy założyli w zeszłym roku jakieś, wiesz, mniejsze firmy montażowe. Znam firmy, które zajmowały się właśnie P V K dla klientów indywidualnych. No i ten rynek się skończył. Tak naprawdę widać bardzo duży spadek ich obrotów i trochę ci ludzie zaczynają mieć problemy z tym, czym się teraz zająć. Jeżeli ktoś faktycznie miał pełne kompetencje, tak, miał wiedzę, zespół handlowy, super rozpracowaną technologię,
To zapraszamy wysłać maila do Sigma Polska. Może, może, może znajdzie się dla was miejsce.
pójdzie do biznesu, bo teraz widzimy to, że klient indywidualny trochę się skończył, ale za to firmy produkcyjne ruszyły właśnie z, z instalacjami fotowoltaicznymi i jakoś ten rynek biznesowy sobie większość, te najlepsze firmy zagospodarują, no a reszta zostanie po prostu wchłonięta. Tak musi się ten rynek skończyć.
To teraz jeszcze zapytam o twoją prognozę dla rynku elektromobilności. Jeżeli miałbyś oczami wizjonera popatrzeć w przyszłość i powiedzieć, jaką wróżysz tą przyszłość dla, dla tej branży.
Myślę, że czeka nas szalenie dynamiczny wzrost. Uważam, że to będzie wzrost wykładniczy. Często w branży mówi się o krzywej typu hockey stick, żeby zwizualizować tempo wzrostu. I zakładam, że to będzie się teraz w Polsce działo. Myślę, że przez najbliższą dekadę, pewnie nawet dwie, choć tu będę ostrożny, czeka nas szalony rozwój elektromobilności. Pewnie zakończy się ten rozwój bliżej roku dwa tysiące czterdziestego, kiedy z automatu zaczniemy powoli migrować w stronę wodoru.
Mhm.
Ale uważam, że teraz półtorej dekady rozwoju elektromobilności to jest to, jest to, co nas czeka.
To tego ci życzę. Michale, życzę, żeby tak samo rozwijała wykładniczo się twoja firma Sigma Polska. Dziękuję wam serdecznie za udział w podcaście How I Met Your Client i dziękuję również mojemu gościowi za rozmowę.
Dzięki wielkie za rozmowę.
Do zobaczenia. Odwiedźcie koniecznie stronę naszego dzisiejszego gościa, czyli w w w kropka sigma polska kropka p l. Dowiecie się wtedy, jak prowadzić najlepiej sprzedaż, bo oni was poprowadzą od góry lejka do samego momentu, w którym Michał uściśnie wam dłoń i skasuje was <laughs> za dobrze wykonaną pracę.
Ale niedużo. <laughs>
<laughs> Ale tak średnio, jakościowo. <laughs> Dzięki wielkie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.